Damian Walczak, wicestarosta policki. W powiecie polickim postanowiliśmy ruszyć z akcją odblaskowych punktów bezpieczeństwa. Na początek zlokalizowaliśmy je na terenie placówek oświatowych, które są podległe powiatowi polickiemu. To jest SOSW numer 1 w Policach, Zespół Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach, Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Trzebieży i Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Tanowie na terenie 5 placówek oraz przed Starostwem Powiatowym w Policach. Idea jest taka, żeby każdy z mieszkańców, niezależnie od pory dnia czy roku, mógł wziąć odblask i się zabezpieczyć, szczególnie w tej porze jesienno-zimowej. Myślę, że jest to niezmiernie ważne z punktu widzenia kierowców i też bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego, dlatego że szacuje się, że przy poruszaniu się bez odblasków na drodze kierujący pojazdem widzi taką osobę w odległości około 20-30 metrów, a z odblaskiem jest to już 150-200 metrów, co tak jak pewnie każdy z nas, użytkownik ruchu drogowego wie, że czasami 20-30 metrów to może być zbyt mało do tego, żeby móc zareagować i zahamować. Także my tutaj kontynuujemy akcję, dlatego że często wychodziliśmy z odblaskami do mieszkańców jako społecznicy radni z terenu naszego powiatu, z gminy Police. Natomiast chcieliśmy zrobić punkty, które będą stacjonarne. Mamy zapowiedź z gminy Police, że również będzie chciała się włączyć w ten projekt, stąd też obecność przewodniczącej pani Ewy Ignaczak Komisji Edukacji, Kultury i Sportu w gminie Police i przedstawiciela Komisji Zdrowia i Polityki Społecznej przewodniczącego Andrzeja Słonińskiego.
Przewodniczącego.
Rozmawiamy też z Komendą Powiatową Policji w Policach. Wszyscy są naprawdę zainteresowani, żeby tych punktów odblaskowych powstało jeszcze więcej.
Ile tych odblasków macie przygotowanych?
Obecnie mamy odblasków 1000 i jesteśmy przygotowani w każdej chwili uzupełniać w miarę potrzeb nasze punkty.
Jeszcze komuś odblask?
Nie.
Wszyscy jesteśmy kierowcami i wszyscy wiemy, że ten okres, jaki teraz będzie następował, jest najtrudniejszy dla kierowców. Nie jesteśmy przyzwyczajeni, a będzie zmiana czasu, że tak szybko robi się ciemno, spadające liście, padający deszcz jest naprawdę trudno. W związku z tym odblaski są ważne, tak jak doświetlanie przejść.
Ważne też jest to, żeby edukować od samego początku, tak jak mieliśmy tutaj okazję rozdać dzieciakom, ponieważ nawyki bezpieczeństwa na drodze buduje się od samego początku i to właśnie te nawyki powodują, że później osoba dorosła czy osoba starsza już ma w pamięci, że w momencie, kiedy robi się ciemno, warto jest ten odblask założyć.
Co będziecie robić z tymi odblaskami?
Będziemy je nosić.
Gdzie będziecie je nosić?
Wszędzie. Na plecakach.
A po co wam te odblaski? Co one dają?
Żebyśmy byli widoczni. Legia!